Hej, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Christmas, a to jest kolejny odcinek A Plague Tale Innocence. Wychodzimy z trybu fotograficznego, w poprzednim odcinku tego nie zrobiłem, zwyczajnie zapomniałem, sorki. I kontynuujemy naszą wyprawę po uniwersytecie. A więc, co mam ważnego wam do zakomunikowania? Otóż, już yy, niedługo... Eee...
Still no news
Dobra. Yy.
of our young Hugo de Rune.
Lord Nicholas continues his search.
In which case, the only thing that can help us find the book is the son of a smith.
Zaraz wam powiem, bo to jest dość ważne dla mnie i ogólnie ważne.
You built that door with your father. Now, you'll open it for us.
We were asked to build that door precisely to keep out scum like you.
I am the Grand Inquisitor Vitalis Benevent. You have no idea how I have suffered. Look what I endure for you.
Co tu się odpierdala? Yy, dobra. Yy... On się szprycuje tym, tym, co tworzą szczury.
What is your name, boy?
O Boże. O, boli mnie mózg.
Roderick.
I do not wish for Roderick to expire before he has opened this door. Do not commit the same mistake you made with his father.
Dobra. Yy...
Take him.
Yy, dobra, co mam ważnego wam do zakomunikowania? Yy, <clears throat> po pierwsze, już dawno zapomniałem, jaką frajdę sprawia mi granie.
Quickly, I mustn't lose them.
Yy, jaką frajdę sprawia mi yy, granie w A Plague Tale Innocence.
Roderick, looks like we both have problems.
Blood's getting weaker.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz.
How long can the Episanguis contain the bite? As long as his fate allows.
Druga rzecz. Yy, bardzo... Tam coś jest, co mogę podnieść. Chcę to. Druga rzecz. Yy, sorry, znowu się rozkojarzam. <clears throat> Zapomniałem, jak to jest grać i gadać jednocześnie.
E, otóż słuchajcie, mm, przez to, że sporo... Dobra, tamto sobie może darujemy. Sporo materiałów mm, ma aktualnie premierę, w sensie mam na myśli...
So he's the one who And he'll open it. With the book and the de Rune kid, Vitalis can complete the conjuration.
Muszę...
Then we'll be saved from the plague.
E, muszę wykonać parę projektów, mam już deadline'y, więc niestety...
Hardin Had Lucan.
Oh, well said.
Move it! Now listen to me. Me and my friends spent some time in the jails of the Bastion, making the heretics talk.
Tam są przedmioty! Ty. Więc... Yy...
You're pretending to be tough now, but believe me, you'll blubber like the rest of them when we cut deep
Mogę tędy przejść? Już się nie kapnie?
What was that?
enough.
Ugh, can't wait.
Dobra, tylko skórę, ale okej. Ale się udupiłem teraz. Kolego! Odejdź stąd.
Odd.
Tam się popatrz gdzieś. Kurwa, odjebałem teraz. Eee, chciałem wam, moi kochani,
Huh? What's that?
eee, dobra, ja go jakoś tu muszę zdżukować. Nagrać Q and A, ale niestety jeszcze nie ten moment, ponieważ wiele, wiele projektów ma teraz deadline'y, które, e, nad którymi pracuję.
Nothing. I need to calm down.
Więc yy, musicie cierpliwie jeszcze chwilę poczekać.
So, recognize it? Remind you of your dad?
Don't you talk about my father.
Oh, really? <laughs> You want to play that game?
O kurna, jaki to jest dzikus wielki. E, więc musicie się jeszcze chwilę wstrzymać. To będzie miało miejsce, oczywiście, jak najbardziej. Tylko...
Get to work! You've ruined the floor.
Oh, he offended.
<sighs> Heavy armor. Oh, there has to be a way.
That mosaic took us weeks. We don't give a shit about your mosaic.
Where was that?
I've been wanting to do this for two days! Ah! I don't know who you are, but thank you.
Cześć, Rodrik.
We need to leave.
Nie ma za co.
The other guards must have heard that. What's that door?
A special order. My father's masterpiece.
And do you know how to open it? Because that would be a real help.
Hey, you there! Guard!
It would help us a lot.
It'll take a bit of time.
Carry on. I'll keep them back.
O! Płonę!
I don't want to rush you, but they're still coming, and it looks like a fire has broken out.
Almost there.
Jakbyś mógł się pospieszyć, to było zajebiaszczo.
Come on, come on. That's it! Hurry up!
The alarm's been sounded. They won't let us go.
Pojebana akcja. I co z tą książką? Halo. Boże, drom ryja tutaj.
Hey, do you know where we're going?
Don't think! Run!
One dead end and we're finished. We need to hide.
No, we need to slow them down.
Masz jakiś pomysł?
Will, will that do it?
No to żeśmy ich spowolnili.
It'll have to.
Right, we're in the basement. It's a start. Roderick, I need the book.
What on earth is so special about this bloody book?
It could save my little brother, please.
I don't know where it is. The only thing I know is that they tortured my father to death for it. And I'm gonna kill them.
They killed my parents too.
We might get out of here together.
All right, what about the book?
Just you wait and see. There's lots of them around here.
Okej, ee, a więc Rodrik jest... O Boże, zam... wszystko mam. Właśnie, bez sensu, wszystko mam. Ej, chwila. Jak wszystko mam... Nie mam sznurków! God damn it! Ani nie mam skóry. Nie potrzebuję jednej skóry, żeby to zrobić. Będę mógł wykonać dwa strzały jednocześnie. God damn. To będzie dobra opcja. Tak więc. Ee, tak więc. Zagadka logiczna. Okej, niech będzie.
Wow. Another library. Underneath the library.
Forbidden books. That's why we built the door.
So the Sanguis Itinera has to be here. All I know is it has a red cover.
Look! Up there!
No.
That must be it. I'll have to climb up. Could you help me with this?
Dobra, czy...
All right, all right. Interesting.
The shelves form a path.
That's your route to the book. Easy.
No, łatwo, bardzo łatwo. Tylko ja najpierw muszę tam wleźć, wiesz? I to jest jakby... Mm, konieczne. Tutaj nie wskoczę chyba, nie?
Too high. I need something to get me up.
Na przykład tego. Ja mogę tu coś zniszczyć, żeby to spadło i zrzuciło mi to? Nie. To możemy spróbować innymi...
Help me with this, will you?
I'll do that.
Co robi to? Okej. Mm. Ej, hello there. Nie wyciągnę tego, prawda?
Uh, it won't budge.
Może jak...
Could you lend a hand?
Yeah?
Jakbym to podniósł. No właśnie. To wtedy sobie to wyciągnę i będę mógł tam wejść na górę.
Maybe I spoke too soon. I need to act as a counterbalance. I'll stay over here. Tell me which lever you want me to pull.
All right. Roderick?
All right? You need to move, Amicia.
Go on.
Yeah. Move, Amicia. You're in the way.
Roderick?
Nie, nie to!
Fine for me?
Nie to! Przestań, nie cio, nie tego, nie to!
Stop.
All right?
Roderick?
To.
Right away.
Mamy sznurek? Mogę już? Spuścisz mi to na głowę i umrę. <laughs>
Ah. You said you'd act as a counterbalance.
I did. It gave way.
Ah, right. We'll have to be very careful.
Okej.
Mm.
Czyli to w tę spo-, to, czyli to w tę stronę działa. Zagadki logiczne.
Perfect.
Zagadki logiczne. Siemanko. Co to jest?
Ugh, let's leave that where it is.
Teriak. A teriak to, moi kochani... Już wam mówię. Wywar przygotowany z ponad pięćdziesięciu składników roślinnych, mineralnych i zwierzęcych, które wymagają nie mniej niż roku fermentacji, aby mogły zyskać odpowiednie właściwości. W walce z wielkim złem przyspiesza powstawanie obrzęków, co umożliwia pozbycie się infekcji poprzez ich nacinanie. O, no dobra. Okej. Powiedzmy, że dobrze wiedzieć takie rzeczy. Mm, oczywiście pewnie każdy zapomni.
By the way, my name's Amicia, and you're Roderick, right?
You know a lot of stuff, Amicia.
Who hired you to do the door?
Monks of a sort. They didn't talk much. My father designed it.
Najpierw sobie to zrzucę.
He was the master. I was just the apprentice.
Monks of a sort, watching over the Sanguinis Itinera.
Eee, nie to. Podnieś mi to. Coś czuję, że będę...
Now!
Yeah.
Coś czuję, że będę musiał to podłożyć. Tam są przedmioty. Widzę je. O, come on. Dobra, mamy to.
No, stop.
Fine for me?
Come on, we're going.
Coming.
Go on.
E, teraz to.
All right.
It's too quiet. Where did the soldiers go?
You need to move, Amicia.
Dobra, już wiem. Okej. Przytrzymasz to tak wystarczająco długo? Ja nie wrócę stąd. Dobra, wróciłem, nieważne. <laughs> Tak czułem, że będzie mi to do czegoś potrzebne.
Ah, come on, move!
Hey, don't injure yourself. You want me to?
No, my brother. I owe him this. For all the times I wasn't there for him.
Yeah? Well, you'll have a hard time bringing the book back with a broken arm.
No, tu się z tobą zgadzam. Ale mam plan, który załatwi wszystkie problemy. I to jest ten plan.
Well, if that ain't love, I don't know what is.
<laughs> Right, let's get this over with.
Haha. Dobra, czyli no, niestety musimy zacząć od nowa całą naszą podróż. Więc
Now!
Right away.
zajmij się tym, a ja tam wejdę na górę. Czyli ten, kurczę, ten wielki inkwizytor, ten wielki inkwizytor chce przetoczyć krew Hugo do siebie?
Hold on.
Czy to nie jest aby niebezpieczne? W sensie jakby też zastanawiam się, no bo ta z jakiejś racji, z jakiejś, po prostu z jakichś pobudek oni bardzo chcą dostać się
That's it. Nearly there.
Let's go. We've been here too long.
ee, bardzo chcą dostać się do tego.
Got it. I can barely believe it.
You'd better believe it and get back quickly. They'll be here any second.
Czy jego krew, która jest zarażona, ma wpływ na szczury?
I know you, Amicia de Rune. We have been watching your family for quite some time now, waiting for the macula in your brother's blood to finish its slumber.
No właśnie.
You could say I have watched you grow up.
No. We have no chance.
Little idiot. What do you expect to do with that book?
Save my brother.
With your brother and that book, I can save the world, Amicia.
That's enough. Come on, this way!
Guards!
You may run, but no one can escape their own blood.
You seem to know each other well.
He destroyed my life.
I know what that's like.
No okej, ale... Sorki, idę w Explore. Nie, nic tu nie ma, to jest bez sensu. Czyli... On planuje przetoczyć własną krew tak samo jak przetoczył krew tego gościa.
Ready? It's gonna be hell out there.
Ready as I'll ever be.
Czyli... Czy Hugo będzie miał możliwość
Let's get out of these corridors quick.
Couldn't agree more.
kontroli nad szczurami?
Let's go and find the others.
Where the hell are they? We've certainly stirred them up.
Quiet! I can't risk losing this book.
Bo jeżeli tak... Co ma wspólnego zaraza, skaza, jak to mawia?
How did it get so bad so quick?
Heavy armor. We're stuck.
He's looking the other way. I can take him.
You sure?
It'll be my pleasure. Whenever you're ready.
You got it, Roderick.
That's for my father.
Wow. Uh, do you do that a lot?
No, but I'm starting to like it.
Jesteś jebnięty. Ale dobrze mieć takiego człowieka przy sobie.
Right, that's enough, my box. You stay here. I'll go and see how they're doing. Let me know what the hell's going on.
He's alone.
But he will see me coming.
I could distract him.
Huh? What's all that noise?
Take care of him.
You're finished.
<laughs> On tak podbiega, tup, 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 tup. I chrupie im kręgosłupami. Ja pierdolę.
I might have got a little carried away.
<clears throat> Nie, nie, w ogóle. Jest, jest całkiem, całkiem wpyte.
Lucas, he has trouble with his eyes sometimes. These might help.
Okulary do czytania dla Lukasa, ale wypas. No, wyglądają nieźle. Po wiekach upadku wiedzy pojawiło się mnóstwo teorii na temat działania ludzkiego wzroku. Najpierw uważano, że to oko wysyła promienie odsłaniające obiekty znajdujące się w pobliżu, a potem uznano, że jest całkowicie odwrotnie. W międzyczasie pojawiły się ła, sorki, różne wynalazki służące osobom o słabym wzroku. Dobrym przykładem są prymitywne okulary poprawiające widzenie z bliska. A ty? Jaką masz wadę wzroku? Jesteś krótkowidzem? Dalekowidzem? Czy masz sokoli wzrok, jak Chris Kyle? Dobra, on chyba nie miał sokolego, sokolego wzroku, ale to jedyne nazwisko, które jestem w stanie mm, przytoczyć na szybko, jeśli chodzi o snajperów. I... Absolutnie nic nie widzisz. Tarariraram. Dalej nic nie mogę zrobić. Torba z amunicją, czternaście sztuk amunicji, każdy, każdy, lalalala. I dobra, ale tu są rzeczy i ja bym chciał te rzeczy wykorzystać.
Dobra, zrobię sobie na pewno to, to, albo to nie. I teraz będę mógł sobie to zabrać.
I don't like hanging around doing nothing like this.
Two.
If the runaways turn up, someone needs to be here to catch them.
One each, all right? I take the one with the helmet.
Uh, fine.
It's just a matter of timing. Whenever you're ready.
The cart.
You don't need to tell me twice. Perfect.
Kooperacja, moi kochani, za dużo czasu.
I would like to have been on the end of that.
Za dużo czasu spędziłem. trzynaście, jeszcze dwa tylko potrzebuję i mogę sobie zrobić lepszą procę. E, za dużo czasu spędziłem w Splinter Cellu.
Tell me it leads outside.
It leads outside.
Mam na myśli
I can smell
Fresh air.
e, Blacklist i jego kooperacja.
fire. Oh, shit.
Co jest?
Oh no. Fire. Did we?
Fire is spreading! Is the Grand Inquisitor still inside?
How do I know? Go and see! And give the order to evacuate!
This is good. We should make the most of it.
Ah, fucking rats. That's all I need.
Oh, the rats, the shield. Oh, we can't touch him, Roderick.
Wait. When they took me to the Bastion to question me, I saw the alchemists making some stuff they called the extinguish. It puts flames out. I was going to save it for later, but
It's worth a try.
Extinguish, czyli gaszenie ognia. To zrobię dwa.
just need to aim at the fire.
It worked.
Przecież to jest bezbłędne.
Especially for them.
Przecież to jest bezbłędne. Ja jeszcze w ogóle obiegnę te szczury. Pozbieram sobie najpotrzebniejsze przedmioty.
All the books are going to burn.
It's not your fault. Think about your book.
Yes, we have to get out of here.
O, okej, on ma wyjebane w te szczury.
I have to find Hugo.
I reckon those kids don't.
Jit! Nie widzisz mnie, jestem niewidzialny. O ty chuju bobrze. Okej. Temat zamknięty. A tu coś jest? Ej, tu jest cały czas ten wóz cholerny, tylko ja nie mogę się tu dostać. Jak się tu dostać? A, dobra, psów w dupę, nieważne. Musimy przejść naokoło trochę.
We'll head straight for the fire.
It's the only way.
I tu jest coś, co ja bym chciał, tylko muszę się przeskoczyć. Czemu on za mną lata cały czas? O, blisko byłem tych szczurów. Mógłbyś zostać, skoro wiesz, że za chwilę wrócę, ale jakim cudem miałbyś to wiedzieć?
Shit! You're on fire! You're on fire!
Fuck! No! No!
Hey, you, you all right? Is there anyone still inside?
Oh. Yeah, I thought I'd had it. It's like hell in there.
We're supposed to have reinforcements.
Jestem tak blisko!
What the hell are they doing?
Two guards. We need to get one of them out of the way.
Dobra, mordeczko. E, sprawę mam.
What was that noise?
That one's for you.
You're going to pay.
That's one less.
No i zajebiście, nikt się nie kapnął.
You won't be getting up anytime soon, trust me.
Sorry, aż zamarłem, nie? E, bardzo dobrze, bardzo godnie. Mm, tego też by wypadało odwrócić jakimś, jakąś dzbanigmą na przykład w tamtą stronę. Tak za głowy rzucę, to się nie kapnie?
Noise. What was it?
Can you take care of him?
You're finished.
Well done.
Wow.
I might have got a little carried away.
Ciebie zawsze ponosi. Ale to dobrze, akurat w takich czasach żyjemy w czternasto...
Do we really have to go in there?
Yes. Take a deep breath.
Let's go. Ah, it's already hot.
What a bloody mess.
Oh, what? What are we going to do?
Follow me and look after your...
Jedna rzecz.
They're here! Don't worry about them.
O, dobra, nie?
Oh, Lord!
Dobra, już nieważne.
Here, huh? Come on, come on! You hear me? Wake up!
Nie mam czasu, biegnij!
Look, it's burning behind here. Stay out of the way!
What are you doing?
Opening it!
Roderick, are you all right?
Ah! Run! We're nearly there!
On jest synem Kowala, come on!
To the left!
Ah!
Ogień raczej mu nie straszny. Chyba.
Come on! Follow me!
I hope so. Gratuluję, dla jednej książki zjerałaś cały uniwersytet.
Rozdział dziesiąty ukończony, kochani. Akurat dwadzieścia pięć minut. Rozdział jedenasty. Żyjemy. Zobaczymy, co się będzie tam działo już w następnym odcinku. E, tylko pewnie po cutscence. Mm, się z wami jeszcze pożegnam. Mam nadzieję, że się podoba. Pamiętaj łapce. Dzieją się pojebane rzeczy. Ale to bardzo dobrze. To znaczy, że, znaczy, że jest dobrze. Wracamy z nowym kompanem.
Look, it's her.
I ma książkę. Mordo, nie wierzyłeś? Ale to jest ładnie.
Amicia!
So you succeeded?
Here. Have to warn you, smells a bit burnt.
Who's he?
Roderick. But shh.
Uh, the Sanguinis Itinera.
<laughs>
What is this book about?
It's...
It's the story of a little boy who's going to get a lot better now.
Right, I'm starving. Anyone else?
Me?
Come and eat then. I think we deserve it.
No, zdecydowanie.
You too.
Coming.
Zlej z tego, idź se do swojej jakiejś jamy. Poczytaj. Załóż sobie okulary, Lukas, i ten, usiądź se normalnie. Zrób se drinka, nie są dzieci. Czy nie wiem. Trzy tygodnie później? Wow. tysiąc trzysta czterdziesty ósmy rok. Jeez.
No, no, no! Bloody hell! That's no good.
Hey, are you all right?
It's nothing. Tell me, this door, have you ever opened it before?
It's stuck. It's the only place in the chateau we haven't been yet.
Don't you want to see what's behind it?
Well, Hugo is.
Oczywiście, że chcę.
Let's go take a look.
This, at least, I know how to do.
Czyli jeśli nie idzie wam tu,
There you go.
Well, that was efficient.
And almost painless. Come on, let's go.
It's not an Inquisition guard, but at least I'll be able to continue training.
nie potrzebujesz kontynuować. Zdecydowanie nie potrzebujesz. Jest piętnaście. Także, moi kochani, jeszcze przed zakończeniem... A, trudny wybór. Ale pójdziemy w to. I to jest ostatnia rzecz, jaką robimy w tym odcinku. Bum.
This should make things a little easier.
Dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. A my zbadamy korytarz już w następnym, także do zobaczyska. Ja uciekam. Cześć wam, hej.